Witam serdecznie w kolejnym odcinku pod tytułem Indukcja w kuchni. Ostatnio Wam rzuciłem filmik o tym, jak podłączyć taką indukcję do tak zwanej siły czterysta woltów. Niektórzy, widząc moje przewody, mieli obawę, czy tam na pewno jest pięć razy dwa i pół. Aż z ciekawości zadzwoniłem do człowieka, który mi to robił, instalację i tak dalej, i powiedział, że na milion procent tam jest dwa i pół. Ale oprócz tego piszecie w komentarzach, że nawet jak jest pięć razy dwa i pół, czyli tak jak jest to przewidziane, nie powinno się puszczać pełnej mocy naraz, czyli siedem przecinek dwa kilowata w przypadku tej indukcji. Ktoś tam pisał, że przy takiej pełnej mocy to przewody powinny być pięć razy cztery milimetry, a nie dwa i pół. Tak to się wszystko może grzać. Ktoś w ogóle mi pisał w komentarzu, że sobie zmniejszył moc indukcji, że taką rzecz można zrobić. I aż z ciekawości poszukałem instrukcji i rzeczywiście tak jest. Okazało się, że fabrycznie ona jest nastawiona na pełną moc, czyli właśnie na siedem przecinek dwa kilowata. I to Wam zresztą mówiłem, że ja byłem z tego zadowolony, że tu można włączyć cztery boosty naraz. Natomiast u mojego brata na przykład w Boschu on ma też cztery boosty, ale mówi, że on może włączyć dwa boosty naraz. I teraz już wiem, że to jest po prostu zabezpieczenie, żeby nie szła pełna moc naraz. Natomiast Whirlpool to jest Trevlix z Ikei, ale tak naprawdę robi to Whirlpool. Whirlpool się tym nie przejmuje i ustawia fabrycznie pełną moc. Mój brat mówił, że na pewno nic nie zmieniał, że musiał mieć fabrycznie właśnie dwa boosty. Ja się już tu trochę pobawiłem i ustawiłem sobie sześć kilowatów, czyli z tych siedmiu dwa zszedłem na sześć i w tym momencie też mogę włączyć tylko dwa boosty naraz. Pokażę Wam to, czyli boost, widać czy nie widać? O, dotyk oczywiście boost, boost, no i tu maksymalnie osiem, a w tej chwili na czwartym palniku maksymalnie trzy. Czyli boost, boost, tutaj osiem, a tutaj trzy. A skala jest zero, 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 skala jest do dziewięciu. Ok, i teraz jak to zmienić? Możemy to zmienić tylko zaraz po włączeniu indukcji do sieci. Czyli w tym momencie muszę wyłączyć na chwilę bezpiecznik. Aby ustawić moc płyty po podłączeniu urządzenia do zasilania przez sześćdziesiąt sekund można ustawić poziom mocy, nacisnąć przycisk timera plus i przytrzymać przez co najmniej pięć sekund. Na wyświetlaczu pojawi się jakiś P L, nacisnąć i przytrzymać OK, aż pojawi się ostatni wybrany poziom mocy. Potem wybrać sobie poziom mocy za pomocy plusa i minusa od dwa i pół do siedem przecinek dwa i potwierdzić, naciskając OK jeszcze raz. No to idę wyłączyć bezpiecznik.
Ktoś w ogóle się mnie pytał, jakiej mocy mam bezpiecznik pod indukcję. dwadzieścia amperów. I włączam. Ok, i przez sześćdziesiąt sekund jest P L. Nacisnąć i przytrzymać przycisk OK, aż pojawi się ostatnia moc. No OK, to jest ta kłódka. No i mam sześć kilowatów i teraz mogę zmieniać, tak? OK. Czyli dwa i pół, cztery, sześć, siedem, dwa. No to pobawmy się. Dajmy dwa i pół. OK. Dobra, włączam. I co teraz będzie? Czy pójdzie chociaż jeden boost? jeden. Tutaj siedem. Tutaj już zero i zero. Czyli w tym momencie wszystko, co mogę, to jeden boost i drugi palnik maksymalnie na siedem i wtedy wszystko odcięte. I ponowne wyłączenie. OK, P L. Jest dwa i pół, cztery, OK. No i co teraz się stanie? Boost. Maksymalnie dziewięć. I tutaj jeszcze raz boost. Maksymalnie dziewięć, tutaj maksymalnie cztery, tu maksymalnie jeden. cztery, sześć, OK. No to jeszcze raz sprawdźmy, co się dzieje na sześciu kilowatach. Boost, boost, maksymalnie osiem, maksymalnie trzy. Czy tak samo było wtedy? Nie pamiętam. sześć kilowatów. OK. Włączam i w tym momencie boost, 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 boost. Cztery boosty. No nic, ale ja dla bezpieczeństwa z powrotem sobie zmienię na sześć kilowatów. Napiszcie w komentarzu, co uważacie. Tak jak mówiłem, w ogóle się na ten temat nie zastanawiałem. Cieszyłem się, że jest siedem kilowatów, że jest power. Ale czy to bezpieczne?
Czyli minus zmniejszam na sześć. OK. I jeszcze raz co teraz zrobi? Boost, boost, osiem, trzy. Dzięki. Trzymajcie się.